Dla dzieci.
Co to za debil?
Ej! A, no to jest debil.
Kto to?
No to jest właśnie Nubek, który dołączył do nas i nas denerwuje. I nas rozwala. I wiesz co? Bardzo mi go przypominasz, więc nie podoba mi się to.
Jestem Spider-Man!
A, no dobra. Yy, ten, pokażesz mi swoje sztuczki?
<laughs> Ale posłuchaj! Jestem Spider-Man!
Ale błysk masz piękny. Taki przystojny, nie?
<laughs> Poczekaj, bo to jest taka poza, to jest taka poza
Poja, czemu się cieszysz?
Ale to fajnie wygląda tak.
superbohatera.
To by musiało...
Jestem Spider-Man!
Bez kucania lepiej, panie Spiderman.
To z drugiej perspektywy powinno zostać dodane.
<laughs>
Au!
Ty, prosto strzała na lepę.
Bo on nie jest Spider-Manem, dlatego mu się nie udało.
Patrz, patrz ja.
<laughs> Nie no, odliczaj do, odliczaj do dziesięciu.
Alionem ogólasem.
Odlicz...
Odliczamy.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Odliczamy. I believe I can... <laughs> Jesteście?
O kurde!
Już was widzę.
Nie.
Już was zobaczę.
Nie pójdź tam!
<laughs>
Jezu, widzowie, ale, ale Campson.
Ha, już was mam na musce.
Ale Campson jest.
Ale jest Ramson.
Już was mam na musce.
Ale mamy Campson. Widzowie, on nas nie widzi, jasny gwincior.
Ale jest Ramson.
Ej, serio, to jest...
Ja was mam na, na, na musce, już was mam.
A ja cię mam na szczurze.
Czekaj.
<laughs> Na szczocha cię mam, nubek.
Weź się ogarnij, gdzie jesteście? Nie no, dobra. Tu jesteście, czy nie?
Nie.
W tym miejscu? Nie, nie?
O kurde, co?
A!
Ej, widziałeś ten shot?
Widziałem.
Jakim cudem ja trafiłem?
Jak to trafiło?
Jakim... Serio, ja wiesz, że ja se strzeliłem tak po prostu? Jasny gwint.
Uderzyłeś, tutaj jesteś w komisariacie.
Patrz, stary, tu jest kaktus, ja, ja nie mam, nie mam opcji, żebym go trafił. Jak nie wiem, jak to się stało.
Nie, no nie, on nie ogarnia.
Ale shot. No ale ma w, ma w ręce jak rusza.
<laughs>
Aj! Co wy mnie...
Wiki wiki, it's time for school. Co oglądasz, sąsiedzie?
Oglądałem naprawdę...
Panie sąsiedzie, co pan ogląda?
Mm, to jest... To jest program o...
Program.
o pochowie marchewek.
Pochów mar- to proszę mi wytłumaczyć, jak y, wygląda pochów marchewek. Ja nigdy nie chowałem marchewek, czy to jakoś one mają własne groby?
Gdy marchewka zgnije, bierzesz ją do rąk.
Tak? Do rąk. I co dalej z nią robię?
Mówisz jej przepraszam, a następnie
Tak, no i co? No.
płaczesz, bo ci smutno.
Płaczę.
A potem...
O, bardzo przykro mi.
A potem... <laughs> Haha! Wyśmiewasz ją! Normalnie ją wyśmiewasz!
Aha, tak to wygląda! <laughs> Marchewka zgniła.
Co to było?
Okej. Ko kozacko, panie Palionie. Naprawdę, ogląda pan Palion, może panu lepiej włączy tą telewizję, bo pan ogląda jakieś bz...
No dobra, spoko. No. Powiem wam historię.
Nie.
Palion opowiada historię, wsłuchajmy się w tą historię.
Pewnego dnia, pewnego dnia, gdy byłem w mieszkaniu,
Pewny dzień. Aha. Byłeś w mieszkaniu, no.
miałem iPhone'a w ręce.
Miałeś iPhone'a w ręce.
Było smacznie, bo byli przy mnie przyjaciele.
Byli przyjaciele.
Paru przyjaciół było obok mnie.
Obok siebie było.
Ja wymyśliłem naprawdę fajną zabawę. W sensie tylko nikt się nie chciał ze mną bawić, tylko sam się bawiłem.
No. Ja się domyślam, jaka to była zabawa.
Ponieważ nikt nie jest tak umysłowo niedorozwinięty jak <laughs> ja. I powiem ci dalej, że rzuciłem telefonem, chciałem rzucić telefonem przez całe mieszkanie.
No.
To był challenge, żeby telefon przeleciał przez całe mieszkanie bez żadnych szkód. I poleciał. No oczywiście Palion prawie trafił w telewizor, ale jednak nie trafił w telewizor, na całe szczęście, tylko trafił w ścianę i jest taka duża, duża ojla na mojej ścianie. Sąsiad nie będzie zadowolony, a kaucja już się poszła walić. Nie ma kaucji. A już co ci powiedziałem przed kupnem? Że tak, że ja już pogodziłem się, że kaucji już nie będzie.
Palion!
Pogodziłem się z tym.
Palion! Ty debilu, czemu rzucałeś telefonem o ścianę i sąsiad ci teraz nie odda pieniędzy?
Nie śmiej się z tego, przecież to było siuche.
Jaki sąsiad? Czemu my sąsiad gadamy?
<laughs>
Ej, widzisz to?
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
To jest...
Dobra, dlaczego to wystrzelił go?
Agrest! To jest agrest!
Agrest? Palion!
A, G, R,
Agrest?
Amerykańska Anastazja!
E, T. Nie.
<laughs> No ja pierdzielę, czemu to takie gówno mnie bawi? Palion, dzień doberek, ale masz świąteczny skin! <laughs> Zlizujesz lizaka świątecznego? Czekaj, ja też będę.
A, dobre.
Niam, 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 niam. Oj, co on robi?
O.
Nie rozwalaj czasem tego, bo będzie najazd.
Mm. Mm. <laughs>
<laughs> Nie mogę. No nie no, ludzie, przepraszam, ale on mnie tak... <laughs> On, on mnie tak bawi w tym przebraniu. Tablica prezydenta zadania.
Siekiery, nie mam siekiery, nie mam siekiery.
<laughs> Jak on wy... <laughs> Ludzie, nie mogę. Nie mogę. No patrzcie na to. Łezka mi tu leci. Nie widać tego, łezka mi tu leci. Czemu on tańczy? Co on odwala? O Jezu. <laughs> To jest najbardziej komiczne. Wszedł w to. Nie! Czekaj.
Ała, co się stało?
<laughs> Nie. Nie.
Ty jesteś tak mocna, Różo.
Walnąłem go z miecza, a nie chciałem. Chciałem. No ale...
Wysiedzę tego Wojana, wysiedzę.
Wy się... On chce, żebym ja się wykluł.
Wysiedzę.
Ej, a może pojawię, pojawię się teraz? Nie, no ludzie, nie wiem.
Wykluj się, wykluj się.
Nie wiem, czy to zrobić teraz. Napiszcie ludzie na do...
Wykluj się.
Jak zrobić, żeby nie był prezydentem już.
Nia, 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 nikt mnie nie lubi. Wszyscy są pokłóceni.
Wojan, czy ty to widzisz, Wojan?
Nubek!
Ty mi zrobiłeś pranka, zmieniłeś mi wszystko na stone'a!
To nie tu, Nubek, całe Wojanowice są ze Stone'a. Nie ma już nigdzie Dirta.
Co?
Koniec Dirta, Nubek, na Wojanowicach. Nie będzie już nigdy Dirta.
Co?
No zobacz, wyjdź i zobacz. Tu może tego tak nie widać, chodź z drugiej, pokażę ci.
To?
Patrz, o, widzisz tą górę? Widzisz tą górę? Patrz! Patrz wieżowiec! Patrz wieżowiec twój!
Mój wieżo! Nie, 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 to nie może być prawda.
<laughs> To co, co się dzieje? Chodź, zobaczymy ten wieżowiec, zobaczymy, co się...
Hej, patrz na moją skrzynkę!
Co się stało z twoją skrzynką?
Patrz na moją skrzynkę! Otwórz ją!
<gasps> Zmieniła ci się cała ziemia w Stone'a!
To? Ej, co się tutaj dzieje?
W dupie! Co cię bawi?
<laughs> Nie mówi się tak, małe smrodzie. Zaraz ci zawalę na łeb.
Przepraszam. Co mówiłeś?
Mówiłem ci, <laughs> że to się nie mówi. <laughs>
Co mówiłeś?
E, gdzie jest twoja mama, się pytałem.
W dupie!
<laughs> No ty, ty śmierdzielu. Tak się do matki zwracasz?
Au. Nie, do ciebie się tak zwracam, mnie nie lubisz.
Ej, ale no... Ale to w końcu, gdzie są twoi rodzice? Hmm? No nie mów tego!
Nie wiem.
Tak. Kręcę, mięcę, bęcę.
Mięce kręcę bęce.
Dobrze. W lewej ręce trzymam bęcę.
W lewej ręce trzymam B M K.
<laughs> Dobra. A na sobie mam sukienkę.
M-pakiet.
Okej, świetnie, dobra, idziemy dalej. Widzowie, nie obchodzi mnie. Ja po prostu jestem naczelnym hejterem Wojanowic.
Nie, naprawdę widzowie.
Wojanowice.
Co stoi tam ostatnio dzieje się coś złego?
Pa. Ej, widzowie, Nubek serio wygląda sweet. Słuchajcie. Zbudowałem Nuba. <laughs>
<laughs> Jesteś... Co ci się stało, komediancie? Co? Co?
Zobacz to. Co to jest?
Dla mnie... Ej, zostawmy to!
Ojeju. Ojeju.
Coś pękło mi w wyliczeniu.
Ojeju. Ojeju.
<laughs>
Czekaj, oddalę się i porównam te wszystkie skiny.
Jak idziecie na, z chłopakiem na randkę, co macie w torebce? To każda baba wie na sto procent.
Gaz pieprzowy.
Ze swoim chłopakiem to chyba nie gaz pieprzowy.
Dobra, dobra, ja wiem, ja wiem, uwaga! Telefon ma.
I?
Eee, telefon, kluczyki!
Nie, nie, nie!
Co wy? Jak to nie?
Coś bardzo ważnego.
I eyeliner.
Nie!
Miętówkę, miętówkę.
Nowy gamoniu!
No ale on, on tutaj obszedł, bo ja widziałem.
Nie tam, tylko tam, tylko tu, tam! Tej, tam, tu!
No właśnie, no właśnie.
Nie trafiłyście. Dwa na trzy.
To, piasek, no piasek, widzę, no i co?
Widzisz to? On skacze! Jest ty młoci, ale jak to ci zaraz kurczę.
Jak jest woda, to on wtedy wyskakuje, nie? No to są ruchome piaski, ty debilu.
Pane piaski, nie przegadasz, nówka.
Hello!
Dawaj to!
O!
Dawaj to! Mam! To ja mam! Dawaj to!
O!
Mam!
Ej, a ja!
Mam!
O!
Dawaj to!
Jeszcze ja!
I uwaga, niesamowita rzecz. Pom!
Dawaj to, dawaj to, dawaj to!
<laughs>
Tylko mięsko to.
Nie, nieprawda! Skibidi dab dab dab!
Dobra.
Awoniu, ty, ty mały dziadziuśku, ty!
Yy, czekaj. Nie wytrzymam z tobą, Nubek, nie, dobra. Dawaj mnie tu, Nubka, chodź tutaj.
Nie, nie, nie.
O, dobra, idź po nówka, tak, idź po nówka.
A Krysia znajdź, a nie mnie.
Mów, nie.
Golonka, golonka.
Romantyczne komedie!
To się przecięło aż nie. Ja.
Raz golonka, golonka. Tuptaj się wkurza.
Ale o co się pokłóciłyście? To powiedz, o co się pokłóciłyście.
Tup tam nóżką, tup, tup, tup. Nie lubię nupci, tup, tup. Stracę uszy, weź troszeczkę pogrób sobie. <laughs> Zacznij troszkę tak mówić.
Mówisz tak jak wiedźma.
O kurczaki.
Co to?
Cześć, cześć, cześć.
Układa w tym niebiosie.
Przecież jak ja im się pokażę.
Znajdź zmarłych ludzi z Wojanowic. Zabij jeszcze raz on, hakera i innych.
On haker, no.
A, a on, a...
I wylałem wodę na klawiaturę nawet!
Ale spokojnie.
Nubek! Wylałem wodę na klawiaturę!
Nie drzyj się, tu Wojan leży, nie drzyj się.
Ale mi nie działa klawiatura!
Nie.
Jasny gwint!
<laughs> Na wodę, na klawiaturę i się nie rusza.
Nubek! Daj modlitwę, bo nie mogę się ruszyć, przyjść po papier.
Słuchaj, nie przy Wojanie.
Kurde! Nawet klawiatura płacze.
Nie drzyj się, bo Wojan umarł, ty się drzesz. Twoja klawiatura najmniej mnie obchodzi.
Ej.